Jedna ciekawostka o każdym kostiumie z Sotma, let's go. Party Time Chica została stworzona przez Edwina do restauracji Chica's Party World. Sleepy Moon to pierwsza znana nam nawiedzona postać we FNAF. White Tiger nie jest kostiumem, a jedynie halucynacją na podstawie pluszaka, jakiego miał David. Słoń i to podobno jest pingwin. Obaj byli w D L C do Security Breach Ruin w pokoju Mimika. Lew natomiast był nieużyty w plikach i Mimik przebierał się za jego zniszczoną wersję w Scooper Endingu. Cała trójka pojawia się też w domu Edwina. Sharpay był postacią, o jakiej słyszeliśmy już w demo i jest on maskotką Sharpay's Salon. Pojawił się także w epilogach T F T P. Hedgehog Huggy w plikach nazywany jest Henry oraz Harry. Były to pewnie jego pierwsze planowane imiona. Grzybki na reklamach miały źle napisaną nazwę, ale Edwin uznał, że to dobrze, bo nie będą mieli problemu z prawami autorskimi. Swing Bee jest maskotką Swing Bee Honey i w Retail Showroom ma dużego animatronika, jaki się tam huśta. No i firma związana z nią robiła więcej niż tylko miód. Jester jako jedyny kostium ma w sobie aż dwa ciała pracowników. Birthday Puppy został stworzony dla firmy organizującej imprezy Best Birthdays Co w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. No i o lirycznym lemurze nie wiemy w sumie nic poza tym, jak wygląda.